Pamiętacie bezpieczną kasę oszczędności Lecha Grobelnego, wielką aferę finansową z początku lat 90.? Lech Grobelny nabrał mnóstwo ludzi i zniknął z pieniędzmi. Ludzie powierzali mu czasami oszczędności całego życia, a Lech Grobelny obiecywał wielkie odsetki, wielkie procenty. Później twierdził, że go oszukano. Gdy zaczęliśmy badać sprawę Necoru, ministra Szumowskiego i mafii z Suwałk, właśnie pomyślałem o Lechu Grobelnym. Pan minister mówi to samo, co Lech Grobelny mówił w roku 1990. Oszukano mnie. I przedstawia się jako ofiara całej tej historii. Co mówi minister Szumowski na temat swojego partnera biznesowego, z którym założył spółkę Necor? Chciałem tylko przypomnieć fragment wywiadu z panem ministrem. Przedstawiony nam był jako młody biznesmen. Podpisaliśmy umowę i pieniędzy nigdy nie zobaczyliśmy. Dawno temu wyszedłem z tego biznesu i moja żona też próbowała. Chciała sprzedać udziały w martwej spółce komandytowej, która miała działać na rzecz tej inwestycji, ale Daniel O. nie zrealizował umowy przejęcia udziałów. Później trafił do aresztu. Ostatecznie jednak i żona wyszła z tego biznesu. W ubiegłym roku w prasie przeczytałem, że biznesmen z Suwalszczyzny został zatrzymany. Pan minister przedstawia firmę Necor, którą powołał do życia razem z gangsterem, jako firmę martwą, która nigdy nie podjęła jakiejkolwiek działalności. Problem w tym, że jest to nieprawda. Ta firma wyemitowała 3 serie obligacji, które kupili ludzie. Poza tym wybudowała prywatną klinikę w Bielsku Podlaskim, która została niedawno otwarta, bo w grudniu ubiegłego roku. Przyjechaliśmy w okolice Grójca, dlatego że tutaj też była jedna ze spółek Daniela O. Tych spółek było kilkadziesiąt, 50, 70, różne są wersje. W każdym razie ludzie, którzy się zorientowali, że coś jest na rzeczy, już rok czy nawet 2 lata przed zatrzymaniem i aresztowaniem pana Daniela informowali o tym Centralne Biuro Antykorupcyjne. Na zdrowy rozum wyglądało to po prostu dziwnie, że jeden człowiek zakłada 50 czy 70 różnych firm. Cała siatka tych firm miała jednak głębszy sens. Chodziło po prostu o to, że one krzyżowo poręczały sobie różnego rodzaju kredyty. I na tym polegało plecenie tej pajęczyny. A jedną właśnie z takich firm była firma Necor, pana ministra i Daniela O. Pan minister mówi, że śledztwo nie dotyczy firmy Necor. Jeżeli to prawda, To jest to podwójnie dziwne, dlatego że tutaj również jest pan Daniel jako główny organizator całego procederu, jako prezes firmy i są poszkodowani, którzy stracili tutaj naprawdę setki tysięcy złotych. No więc pytanie, prokuratura miałaby nie zajmować się wątkiem firmy Necor? Dlaczego? Przecież on się niczym nie różni od wątku innych firm, gdzie też są poszkodowani. Pan minister ostatnio powiedział, że fakt kontaktu z panem Danielem zgłosił odpowiednim służbom. Trzeba jednak podkreślić, że spółka, w której występuje nazwisko mojej żony, nie była objęta żadnym śledztwem, twierdzi pan minister. Nie prowadziła też w efekcie braku finansowania żadnej działalności. Może to nawet lepiej, że ten biznes nie wypalił. Biznes nie wypalił. Klinika została wybudowana i działa. Firma sprzedała obligacje co najmniej za 1,5 miliona złotych. O czym mówi pan minister? Jaki biznes nie wypalił? No, chyba że chciałby emitować znacznie więcej obligacji, których firma nigdy nie wykupiła i jest mocno wątpliwe, czy kiedykolwiek wykupi. Ludzie piszą do nas i pytają, po co ktoś kupuje obligacje? Przecież można złożyć pieniądze na lokacie w banku. Można, tylko lokaty w banku są wyjątkowo nisko oprocentowane, natomiast te obligacje korporacyjne, które proponował pan Daniel O., były oprocentowane na 8-9% rocznie. Oczywiście różnią się one tym od obligacji rządowych, obligacji Skarbu Państwa, że są znacznie bardziej ryzykowne. Oczywiście zdarzały się również takie sytuacje, że jakieś państwa plajtowały i nie wykupywały swoich papierów wartościowych. Jednak tego typu sytuacje zdarzały się bardzo rzadko. Tutaj i ryzyko było wyższe, i oprocentowanie w związku z tym było wysokie. Ale ludzie, którzy zainwestowali w te papiery, myśleli tak. Znany profesor, znany kardiolog, firma inwestuje w prywatną klinikę. W Bielsku Podlaskim i w promieniu 100 kilometrów nie ma takiej kliniki. W związku z czym jest raczej pewne, że NFZ podpisze umowę i będzie to bardzo fajny, dochodowy biznes. Nasz samochód bez kapturka może nie jest luksusowy, ale bardzo go lubimy. Wspólnik pana ministra, pan Daniel O., miał znacznie więcej takich samochodów, które lubił. Z reguły były to Porszaki. Był jedynym, który w Suwałkach jeździł Porsche 911. Były też Mercedesy po 500 000 za sztukę. Były BMW. Poszkodowani twierdzą, że naliczyli 72 takie luksusowe samochody. Skąd on wziął, na miły Bóg, tyle drogich samochodów? Przepis na ten biznes był naprawdę dziecinnie prosty.
Pan Daniel twierdził, że otwiera wypożyczalnię drogich aut, luksusowych aut w Warszawie i przekonywał ludzi, żeby brali te samochody w leasing. Ludzie brali. Przynosili kluczyki panu Danielowi, razem oczywiście z samochodami, a on obiecywał, że będzie spłacać za nich raty leasingowe do banku oraz będzie im płacić wysoki czynsz za to, że wynajmuje od nich te samochody. Taki czynsz za luksusowe auto miał wynosić 3000 zł od sztuki. Problem w tym, że pan Daniel nigdy tego czynszu nie płacił. Owszem, początkowo spłacał przez parę miesięcy raty leasingowe za ludzi, którzy mu te samochody dali, ale potem zapominał o płaceniu rat. W efekcie ludzie zostawali bez samochodów i z bardzo wysokimi ratami leasingowymi. Człowiek, który jednego dnia przyjeżdża Porsche 911, za tydzień przyjeżdża Mercedesem za pół miliona, wydaje się, że to jest taki bardzo prosty zabieg socjotechniczny, ale to naprawdę działało. Poza tym pan Daniel miał niesamowitą umiejętność opowiadania wymyślonych historii. Nie mam wielkiego majątku, żyję normalnie, tak powiada pan minister Szumowski. Oczywiście wszystko przepisał na żonę, więc formalnie to jest on biedny jak mysz kościelna, ale jednocześnie państwo szumowscy wypoczywają sobie w swojej wielkiej posiadłości na Suwalszczyźnie. Jest to piękny, nowoczesny dom, stylizowany na stary, zabytkowy, plus 7 hektarów dookoła jeziora, gruntów. Sceptycy mówią, robicie dobrą robotę, ale to i tak nic nie da. Ta afera zostanie zamieciona pod dywan, tak samo jak zamieciono aferę z dwiema wieżami. Tylko przypomnijmy, w przypadku dwóch wież był tylko jeden jedyny pokrzywdzony, poszkodowany. To ten słynny Austriak, któremu Jarosław Kaczyński obiecał pieniądze za wybudowanie dwóch wieżowców w centrum Warszawy. Natomiast tutaj poszkodowanych są setki, a kwoty strat mogą przekroczyć nawet miliard złotych. Czy faktycznie taką ogromną aferę można zamieść pod dywan? Być może trwają już pierwsze poszukiwania takiego dywanu, dlatego że w ostatni piątek na Nowogrodzkiej spotkał się prezes partii PiS Jarosław Kaczyński właśnie z panem ministrem i z szefem służb specjalnych Mariuszem Kamińskim. Z pewnością jedną ze spraw, które były omawiane, to gigantyczne afery wybuchające niemal codziennie wokół Ministerstwa Zdrowia i wokół osoby samego pana ministra.
Te zarzuty są śmiechu warte, tak podsumowuje wszystko Jarosław Kaczyński. Z kolei premier Morawiecki mówi, że ministrowi zdrowia należy się medal. Afery wybuchające wokół ministra zdrowia mogą wpłynąć na wynik wyborów prezydenckich. I na pewno tacy wytrawni gracze jak panowie Kaczyński i Morawiecki muszą o tym doskonale wiedzieć. Wątpliwe jednak, aby poświęcili tak ważnego dla nich polityka jak minister zdrowia. Aczkolwiek zawsze pozostaje opcja, którą ćwiczono w przypadku innych polityków. Na przykład dymisja ministra zdrowia ze względu na jego zły stan zdrowia.